Sony Ericsson Hazel jest telefonem ekologicznym, co oznacza wykorzystanie materiałów pochodzących z recyklingu, mniejszy pobór mocy oraz dodatkowe aplikacje ułatwiające nam chronienie środowiska w codziennym życiu. Co ważne, zastosowanie powtórnie przetworzonych plastików nie wpłynęło w żaden sposób negatywnie na jakość aparatu. Telefon jest ładny, lekki i dobrze leży w dłoni. Dodatkowo tylna część, mimo że wykonana z plastiku, w dotyku i z wyglądu do złudzenia przypomina aluminium. Nie mamy też zastrzeżeń do odporności obudowy. Hazel bez problemu zniósł nasz test upadkowy. Z przodu telefonu znajdziemy standardowe przyciski nawiązania i odrzucania połączenia, dwa klawisze obsługujące funkcję wyświetlania na ekranie oraz dwa kolejne służące do przywoływania menu czynności i anulowania. Klawiaturę numeryczną wysuwamy zaś jednym prostym ruchem. Z lewej strony urządzenia znajdziemy port służący jednocześnie za gniazdo ładowarki i słuchawek. Z prawej mamy natomiast przycisk regulacji głośności oraz klawisz szybkiego przywołania aparatu fotograficznego, który służy także za spust migawki. Dzięki dobrej optyce, 5-megapikselowej matrycy i silnej lampie błyskowej aparat fotograficzny robi dobrej jakości zdjęcia nawet słabo doświetlonym obiektom. Telefon możemy też wykorzystać jako pełnowartościową latarkę, bez trudu oświetlającą nawet duże, całkowicie zaciemnione pomieszczenie. Telefon oczywiście wyposażono w internet 3G, Wi-Fi, GPS i Bluetooth. Dzięki temu możemy przy jego pomocy swobodnie korzystać z nowoczesnych funkcjonalności jak internet w telefonie, Facebook czy mapy Google lub nawigacja satelitarna NaviExpert. To ostatnie szczególnie przyda się podczas rajdów terenowych, na których, jak wiadomo, łatwo się zgubić. Czas spędzony na treningach uprzyjemnia również doskonałej jakości odtwarzacz MP3 oraz radio. W czasie przerwy natomiast możemy obejrzeć sobie na 2,6 calowym ekranie Hazela film w znakomitej jakości. Sony Ericsson Hazel to wytrzymały telefon o bardzo ładnym wyglądzie. Są tutaj aplikacje takie jak Tropiciel, pozwalająca na śledzenie trasy oraz zużycia energii w czasie treningu, czy Green Calculator, zachęcająca do prozdrowotnych i proekologicznych zachowań.